Witam Was bardzo serdecznie na kanale Miłe Rzeczy. Jak sami widzicie, dzisiaj jestem obstawiona pelargoniami. Niestety ich czas świetności się kończy, więc trzeba zrobić coś w tym kierunku, żeby pozyskać sadzonki na nowy sezon. Co prawda pelargonie to domena mojej mamy i ona się nimi zajmuje. Rosną jej przepięknie. Co roku obdarza swoich znajomych ogromną ilością tych właśnie roślinek. To są jej ulubione kolory. Ja również, nie ukrywam, lubię te kolory. Mamy też inne odmiany pelargonii, ale dzisiaj pokażę Wam, jak rozmnożyć te roślinki i powiem Wam, jak zimować. Zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o zimowanie i przechowywanie pelargonii, my robimy to na dwa sposoby. Pierwszy sposób jest taki, że po obcięciu tych roślin ustawiamy, część z nich ustawiamy w domu na jasnym parapecie, natomiast część ląduje w chłodnej piwnicy. Ale zanim to się stanie, taką roślinkę musimy konkretnie przyciąć. I jak to robimy? Około zostawiamy taki pęd, naprawdę konkretnie tniemy pelargonię i około taki dziesięciocentymetrowy, zobaczcie, to jest dużo, ale to wszystko, co ja tutaj przytnę, zaraz będziemy pozyskiwać nowe roślinki z tego. Tak dziesięć centymetrów ciachamy pelargonię, a to się nie zmarnuje, ponieważ z tego będziemy pozyskiwać nowe sadzonki. I w ten sposób taki krzaczek, jak tutaj już jest y, przycięty, możemy zimować, tak jak powiedziałam, na dwa sposoby. Czyli albo ląduje w piwnicy, w chłodnej piwnicy, nie wymieniamy ziemi, tylko zostawiamy tak, jak rosła w tym sezonie ta pelargonia. Ląduje do piwnicy, na okno Nie, raczej nie w ciemnej piwnicy, tylko w jasnej i delikatnie podlewam taką roślinkę. Niezbyt obficie, bo wtedy może nam złapać jakiś grzyb, jak, jak po prostu możemy przelać korzenie, może nam zgnić, tylko wtedy podlewamy, jeżeli ta wierzchnia warstwa ziemi jest już taka naprawdę sucha. I taką roślinę dopiero wiosną przesadzamy do świeżej ziemi i kwiecień, maj, kiedy już dni są cieplejsze, hartujemy, wystawiamy na zewnątrz, do słoneczka i rośnie. Jeżeli chcemy pozyskać sadzoneczki z takich pelargonii, wypełniam doniczki ziemią uniwersalną do kwiatów i spójrzcie, to są takie maleńkie, młode przyrosty, które możemy sobie tutaj poodrywać z tych gałązek pelargonii. O, na przykład tu mamy taką fajną szczepkę. Jeżeli ma pączek, wtedy ten pączek usuwam i wsadzam do doniczki. I mam kolejny nowy krzaczek pelargonii. O, w ten sposób pozyskujemy nowe roślinki. I zobaczcie, z jednego, z jednego krzaczka pelargonii pozyskałam sobie kilka sadzonek. Oczywiście takie sadzoneczki podlewamy i to wystawiam do piwnicy. Na okno jasne w piwnicy będą sobie te pelargonie aż do wiosny tam rosły. Nie nawozimy, broń Boże, nie nawozimy tych młodych sadzonek. Z nawożeniem będziemy wchodzić dopiero wiosną. Takie sadzonki możemy również postawić na parapecie okiennym, na jasnym parapecie okiennym w mieszkaniu i też bardzo oszczędnie podlewamy. Również nie nawozimy, tylko delikatnie je podlewamy. A więc podsumowując, moje pelargonie zimuję na dwa sposoby. Pierwszy sposób to przycięcie pędów na około dziesięć centymetrów i wstawienie ich do piwnicy, do, do chłodnej piwnicy, w takim w miarę jasnym miejscu. Bardzo delikatne podlewanie, przesadzamy dopiero wiosną. Drugi sposób, ten krzaczek również przytnę bardzo krótko, ten krzak pelargonii, też na dziesięć centymetrów I ten krzaczek będę trzymać w mieszkaniu. Na parapecie jasnym, na południowym parapecie w sypialni. Również oszczędnie podlewamy, nie nawozimy i dopiero w kwietniu, kiedy dni stają się coraz bardziej ciepłe, kiedy nie ma przymrozków, wystawiamy pelargonie na zewnątrz. Godzinkę, dwie godzinki, hartujemy je w ten sposób, a w maju przesadzamy do świeżej ziemi. Te, które mamy tutaj sadzonki pozyskane, one też się rozrosną, też będą mieć konkretne korzenie, więc z tych maleńkich doniczek również musimy je przesadzić do większych doniczek i w maju wystawiamy już na zewnątrz, kiedy nie będzie przymrozków, zaczynamy je nawozić nawozem do pelargonii i potem mamy takie piękne kwiaty, jeszcze piękniejsze, bo naprawdę okazy pelargonii mojej mamy są zachwycające. Jeżeli dzisiejsze wideo, króciutkie wideo Wam się podobało, jeżeli moje rady dotyczące zimowania, rozmnażania pelargonii przypadły Wam do gustu, jeżeli może je wykorzystacie, bardzo się cieszę. Zachęcam do subskrybowania kanału, do lajkowania i do zobaczenia w kolejnym odcinku.